Witam na jednej z ulic mojej młodości, a właściwie na podwórku ulicy mojej młodości. To ulica Skłodowskiej-Curie, jedna z najpiękniejszych ulic w Olsztynie. Powstała na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Jest tutaj kilka naprawdę bardzo pięknych kamienic. Uroku dodaje jej też na pewno fragmenty zachowanego bruku, ale dla mnie jest przede wszystkim wspomnieniem o dwóch romskich chłopcach. Przed wojną w Olsztynie mieszkało około dziesięciu romskich rodzin. Hitlerowcy mordowali Romów tak jak Żydów, tak samo ich też traktowali. Romowie ginęli w obozach zagłady, w Treblince, w Sobiborze. drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku hitlerowcy zlikwidowali podobóz cygański w Auschwitz. Zamordowali wtedy ponad dwadzieścia tysięcy Romów. Taki los spotkał też większość olsztyńskich Romów. Los jednej z takich romskich rodzin z Olsztyna opisał Franz Wirbel. On sam ocalał, ale większość członków jego rodziny zginęła. Po wojnie w Olsztynie Romowie pojawili się na początku lat pięćdziesiątych. Jednym z nich był Zbigniew Bilicki, świętej już pamięci. To ważna postać dla Romów w całej Polsce. Był przewodniczącym Rady Starszyzny Romów w Polsce. Wspomagał w stanie wojennym Solidarność. W dwa tysiące dziesiątym roku prezydent Lech Kaczyński odznaczył go Złotym Krzyżem Zasługi. W Olsztynie w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, bo do nich sięga moje wspomnienie, mieszkało dwustu, może trzystu Romów, tak dokładnie nikt nie wie ilu. Głównie na Kolonii Mazurskiej, na Warszawskiej i właśnie w okolicach Składowskiej, Skłodowskiej Curie. Romowie żyli w swoim własnym świecie, większość utrzymywała się z prac dorywczych. Romowie mężczyźni trudnili się produkcją kotłów i naprawą metalowych naczyń. W Olsztynie istniała wtedy romska spółdzielnia Metalowiec, którą założył właśnie Zbigniew Bilicki. Część moich sąsiadek z Skłodowskiej Curie zajmowała się wtedy wróżeniem przed Wysoką Bramą i przed Dukatem. Tych dwóch romskich chłopców, o których wspomniałem, tak jak cała romska społeczność, żyła jak gdyby obok nas, razem, ale obok nas. Był właściwie jeden wyjątek. To była piłka nożna. Grywaliśmy często w piłkę na tyłach ratusza, było tam takie boisko, gdzie jest w tej chwili parking i wtedy Edzik i Lempik, bo takich zapamiętałem, nie wiem, czy to są te ich prawdziwe imiona, czy to po prostu jakiś wytwór troszeczkę mojej pamięci. W każdym razie wtedy Edzik i Lempik do nas dołączali i muszę powiedzieć, że grali rewelacyjnie w piłkę i każdy chciał ich mieć w swojej drużynie. Żyjący w Polsce Romowie nie byli i nie są taką jednorodną grupą etniczną. Dzielą się na takie cztery, cztery, cztery grupy, czy jak kiedyś mówiono, szczepy. Jednym z nich jest Polska Roma. Ta z kolei dzieli się na kolejne podgrupy i jedna z nich ma pewien związek z naszym regionem.
To wyczytałem w książce Jerzego Ficowskiego Cyganie na polskich drogach. A ja mówię o grupie, która nazywa się Warmijaki. To jakby jest oczywiste, że jest to nawiązanie no, do Warmii. I jeden z Romów, który opowiadał o tych, o tych podziałach wśród tej, tej, tej społeczności romskiej Jerzemu Ficowskiemu, tych Warmijaków określił tak. Honorowy, każdy co to ja jestem, pyszne, dumne, coś z siebie robią. Bóg wie co, a naprawdę to nic nie są warte. Od dawien dawna mieli konie, są czyste i więcej kulturalne, mieszkają i chodzą koło miast. Tacy byli niegdyś w czasach mojej młodości Warmijaki. Drodzy Państwo, a co z tymi dwoma chłopcami? Nie wiem. Rozpłynęli się gdzieś w mojej pamięci, tak jak w tym Nowym Olsztynie roztopił się ten mój stary Olsztyn Ratuszowej, Skłodowskiej, Curie, Olsztyńskiego Zatorza, kiedy w latach siedemdziesiątych przeprowadziliśmy się do nowego już Olsztyna. Romowie mieli swoje własne prawa, swoje własne kodeksy, przestrzegali ich i żyli zgodnie z nimi. Jednym z nich był taki zapis, przepis, nie wiem jak to właściwie nazwać, że kobieta nie może być nad Romem. Rodziło to w momencie, kiedy Romowie osiedlili się, zaczęli osiedlać się już w miastach, nieoczekiwane problemy. Dlatego, że Romowie nie chcieli mieszkać na parterze, dlatego, że piętro wyżej mogła mieszkać nad nimi kobieta, a w okresie menstruacji była ona nieczysta i wtedy kalała wszystkich mężczyzn Romów. Stąd Romowie najchętniej zajmowali ostatnie piętra w takich budynkach, jak tutaj Państwo widzicie na Curie Skłodowskiej.